Jestem taką perfekcjonistką, że jak ja do czegoś usiądę, to po prostu nie ma bata. Wysilcie mózgownicę, może zrozumiecie. Kochani, witajcie. Ja słuchajcie, ja nie wiem, co powiedzieć. Ja wam tak dziękuję. Ja od rana siedzę i płaczę. Nie wiem, chyba mi, słuchajcie, wychodzi zmęczenie i wszystkie emocje. Zanim w ogóle ten sklep się odpalił, to ja, słuchajcie, się popłakałam. I, i siedzę i po prostu nie wierzę w to, jak y, widzę tutaj tą stronę i co chwilę mi wpada zamówienie. Y, naprawdę po prostu re, ręce mi się trzęsą, jestem, no, emocje milion, słuchajcie, emocje milion. Kochani, witajcie w drugim dniu Vlogmasa. Nagrywam to trzeci raz, bo jestem y, tak podekscytowana, tak zestresowana, tak przejęta i w ogóle mam w sobie tyle emocji, jestem, ta, jestem szczęśliwa. Przede wszystkim, słuchajcie, jestem szczęśliwa. Mogę wam powiedzieć, że jest już dostępny, możecie go kupić. Mój pierwszy w życiu e-book kulinarny. Sprze- no weź, iPad. Mamy drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i ten dzień na pewno zostanie na długo w mojej pamięci. Pycha kroczy przed upadkiem. Zgadzam się. Tu się w stu procentach zgadzam.